To punkt. Dla Was to nie jest na pewno punkt, który Was satysfakcjonuje.
No zgadza się, przyjechaliśmy tu po trzy punkty i myślę, że od początku spotkania było to widać. Później troszeczkę nerwowości w naszej grze, no i, i ta fatalna końcówka, mój ewidentny błąd. Bramka samobójcza, także biorę to na siebie i, i wywozimy tylko jeden punkt z Kielc.
Wydawało się, że nic tu już Wam przeszkodzić w odniesieniu zwycięstwa nie może, a jednak Korona, grająca z determinacją do samego końca, pokazała, że w piłce nożnej wszystko się może zdarzyć.
No tak, zgadza się, no właściwie nic dodać, nic ująć. Wydawało się, że mecz jest pod naszą kontrolą, ale tak jak mówię, końcówka troszeczkę nam się wymknęła e, spod kontroli i, i tak jak mówię, decydujący mój błąd przy strzale Wukowicza i, i remis dwa dwa.
Czarek, jak to było? Bo Sergiej mówił, że on cię prosił, żebyś tam stał w tym miejscu, tak?
Tak, tak, Siergiej mnie prosił, żebym chwilę przed uderzeniem w Wuko cofnął się kilka kroków i spróbował wybić tą piłkę. No i wszystko byłoby ok, gdyby piłka po moim uderzeniu nie wpadła do bramki.
Czarek,
Koledzy mówią, że to był szalony mecz. Bardziej szalony był, gdy się go obserwowało z boku, czy, czy jak się weszło na murawę?
No myślę, że rzeczywiście troszeczkę był otwarty z jednej i z drugiej strony. Obie drużyny chciały strzelać bramki, chciały za wszelką cenę wygrać, także szczególnie w drugiej połowie można mówić, że to był mecz taki troszeczkę szalony i otwarty.
mówimy o twoim pechu z tej ostatniej minuty, natomiast miałeś wcześniej sytuację na trzy jeden bardzo dobrą.
Tak, miałem, również jej nie wykorzystałem, ale myślę, że przede wszystkim ta sytuacja w dziewięćdziesiątej bodajże drugiej czy trzeciej minucie zadecydowała o takim, a nie innym wyniku.
Yeah. Yes.
It was a crazy game. <clears throat> Uh, I think too bad because it's always uh, not fun to get a goal in this minute, but this is football. Uh, we should have scored earlier, I think, and finished the game.
And what can you say about the last situation in the last minute?
Uh, I was on the bench, so it's hard to see, but I heard last time the same guy score also from a free kick, same minute, so it's not easy, but uh, okay, we have a game on Friday, so we don't have time to be disappointed.
Uh, Maor, uh, you said that uh, that, uh, that was a crazy game. Um, uh, have you uh, played in such a crazy game?
Yeah, but always, you know, I think two red cards, four goals, two penalty misses, so it was a crazy game, but I think we had our chances even in two zero for us to finish the game, and we didn't do it. And uh, that's, uh, that's a rule in football, you know, if you don't score, you get goals.
You played uh, especially good when uh, Wisła was playing uh, in ten. Was it like this that you had uh, more space to?
No, I just try to do my best all the time, and what the coach said, I try to do. And uh, like I say, I think we could have finished the game earlier, and uh, yeah, this is football. It's okay, we can win all the time.
Was it surprise for you that you had uh, so many plays uh, to, to make a pass to uh, Tsvetan uh, just before the second goal?
Uh, no, just did, uh, did what I know, you know. Ran with the ball, I saw Zlatan, you know, that's it. Simple.
Trzeba sobie powiedzieć szczerze, że ten mecz wyglądał na początku pod nasze dyktando, później Korona zaczęła atakować. Yy, Odpowiedzialność za, za, za wynik biorę na siebie, bo gdybym strzelił na dwa zero karnego, to, to Korona, Korona na pewno by nic nie stworzyła, także yy, na pewno chciałbym przeprosić chłopaków za to, że nie wykorzystałem rzutu karnego. Yy, bo tak jak powiedziałem, ten rzut karny na pewno, gdybyśmy go wykorzystali, grałoby nam się łatwiej, gralibyśmy przede wszystkim w jedenastu, a tak była nerwówka i, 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 i pozostaje mi jeszcze raz przeprosić i trenera, i, i, i całą drużynę, i przede wszystkim naszych kibiców, którzy oglądali ten mecz.
No właśnie, czyli jakby podsumowałeś właściwie dla mnie cały mecz, Patryk, to w tym spotkaniu mogliście rozwiać wszelkie wątpliwości, mogliście mieć już strasznie dużą przewagę, tymczasem znowu, no jakbyś to ocenił teraz?
Tak, no szkoda tego, że nie, że nie wygraliśmy. Chcieliśmy, przyjechaliśmy tutaj po trzy punkty, prowadziliśmy dwa zero, ale tak jak powiedziałem, yy, winę biorę na siebie. Bo tak jak powiedziałem, gdyby ten karny był strzelony, ta gra wyglądałaby inaczej.
Że nie mówisz na siebie, ale w tej końcu też mieli świetną sytuację. Przy wyniku dwa jeden Stefan miał sytuację sam na sam, później Czarek był sam na sam. No, tak naprawdę to
Ale nie, tak jak mówię, no tak jak mówię, gdybyśmy wykorzystali, gdybym ja wykorzystał ten rzut karny, ten mecz wyglądałby troszkę inaczej, yy, nie byłoby tyle nerwowości, yy, a tak musieliśmy utrzymywać wynik. Cieszy to na pewno, że potrafiliśmy strzelić w dziesiątkę bramkę na dwa zero. No i, to, i znowu stałe fragmenty gry zaważyły na tym, że nie zdobywamy trzech punktów.
pierwsza połowa taka była po dwudziestej minucie, strzeliliście dosyć szybko tą pierwszą bramkę, ale, ale później tak jakbyście oddali pole Koronie.
No i nie wiem dlaczego. Tak jak, tak jak mówię, strzeliliśmy bramkę, powinniśmy atakować i za ciosem stanęliśmy, wtedy Korona stworzyła sobie sytuację, mieli rzut karny, który, który po raz kolejny Sergiej obronił. Eee, tak jak powiedziałem, całą, całą winę za ten wynik biorę.